Będziesz widział, gdzie jest.
Jest temat taki, że właśnie ją troszeczkę ustawiliśmy. O, i tu mamy Laurę i mamy przyczepkę. I jedziemy do Grand Motorbike Garage celem wyregulowania jej troszeczkę.
Przyczepa. To jest nasz ten
No i będziemy ją później
piękny, piękny motor.
rejestrować. Jeszcze zrobimy przegląd. W tym czasie wykorzystamy to.
Piękny motor.
Także ten.
Trzeba go odwiedzić.
No pewnie.
No,
Także te wszystkie rzeczy, które były robione wcześniej,
ale piękny, niebieski, taki bardzo porządny. Łańcuch.
to będzie ten. Zobaczymy, może Łukasz coś zaradzi. Ta śrubeczka mi tu zginęła, szkoda mi trochę tego. To też będę musiał prawdopodobnie później schować. No i tyle. Zobaczymy, co będzie dalej jeszcze. Pokażę wam, jak na przyczepce to siadło.